Szacunek i pociąg to różne słowa, ale są ze sobą ściśle powiązane. Nie możesz emanować pociągiem, nie mając szacunku kobiet. Większość facetów tego nie rozumie. Wierzą, że mogą zdobyć kobiety, nie zdobywając ich szacunku, ale ona nie poczuje do ciebie pociągu, dopóki cię nie uszanuje. Jak więc zdobyć jej szacunek? Wyjaśnię ci to w sposób, który sprawi, że przemyślisz swoje przeszłe wybory. Szacunek, mój przyjacielu, to nie uprzejmość, którą się ofiarowuje, ale dług, który się zdobywa. To nie jest pozycja na liście rzeczy do zrobienia, aby zadowolić. To najstarsza i najcenniejsza waluta w grze życia, a jeśli chodzi o kobiety, to jedyna, która naprawdę się liczy. Tak, pociąg i szacunek są różne, ale nierozłączne. Myślisz, że możesz ją pociągnąć bez jej szacunku? Że jej ciało, jej uśmiech, jej pożądliwe spojrzenie można kupić pochle pestwami i służalczością? Przekonasz się w najbardziej okrutny sposób, że nie. Ona nie będzie cię pragnąć, jeśli cię nie uszanuje. A jeśli cię nie pragnie, co ci zostaje? Cień mężczyzny, marionetka bez sznurków, tańcząca dla publiczności, która nawet cię nie widzi. Większość mężczyzn żyje we mgle, wierząc, że pociąg to magiczny eliksir, tania sztuczka uwodzenia. Mało wiedzą, że magia tkwi w ich własnej istocie, w sposobie, w jaki pozycjonują się wobec świata. Mężczyźni, którzy nie wzbudzają szacunku, są duchami. Nie wchodzą do strefy przyjaźni, nawet do strefy widzenia. Są tylko obecnościami pozbawionymi jakiegokolwiek magnetyzmu. I nawet ci, którzy odważą się wkroczyć na pole minowe związku bez tego kom pasu, bez jej szacunku, szybko tracą swój urok, tracą siebie i niezmiennie tracą swoje kobiety, ponieważ kobieca dusza, choćby nie wiem jak próbować ją oswoić słodkimi słówkami, odpowiada na starsze, bardziej pierwotne prawo, które objawia się w szacunku. Jak więc wydrzeć ten szacunek z głębi jej istoty? Nie łudź się łatwymi odpowiedziami, nie ma skrótów ani magicznych formuł. Droga jest stroma, bolesna i wymaga, abyś zmierzył się ze swoimi własnymi słabościami, swoimi najskrytszymi kłamstwami. Przygotuj się na usłyszenie prawd, które sprawią, że się skurczysz, ale które są jedyną drogą do twojego odkupienia. To sześć kluczy, sześć filarów, które jeśli wzniesiesz je krwią swojego wysiłku, sprawią, że ona ugnie się przed tobą nie z uległości, ale z wewnętrznego podziwu, którego sama nie będzie mogła zanegować. Szanuj siebie albo zostaniesz pogardzony. Jeśli chcesz, żeby świat cię szanował, jeśli chcesz, żeby ona widziała cię jako istotę godną podziwu, musisz zacząć od siebie. Ale co to znaczy szanować siebie? To nie jest tanie, samopomocowe hasło. To alchemia twojego własnego istnienia. Większość mężczyzn wędruje przez życie z zamaskowaną pogardą dla siebie. Ich obecność jest tak słaba, że ledwo ją czuć. Są cieniami, które się wloką, błagając o zewnętrzną walidację i dlatego nigdy jej nie Odnajdują. Słuchaj uważnie, co ci mówię, bo te słowa to krew twojej transformacji. Szanować siebie to patrzeć w lustro i kochać to, co widzisz. Nie egoistyczna, narcystyczna miłość, ale podziw dla mężczyzny, który jest w ciągłej budowie, który stara się być więcej, być lepszym. Jak to zrobić? Będąc brutalnie szczerym ze sobą, odpuszczając maski, które nosisz, żeby zaimponować, wymówki, które dajesz sobie, żeby nie stawiać czoła swoim lękom, będąc odpowiedzialnym za swoje czyny, za swoje wybory, za swoje błędy. Tak, błędy. Rozpoznając je, ucząc się na nich i nie chowając się za ofiarą, postępując. Bez względu na to, jak małe są kroki, kierunek jest ważny. Mając przyszłość, wizję, coś, co napędza cię do przodu. I przede wszystkim robiąc coś znaczącego ze swoim życiem, coś, co rezonuje z twoją duszą, co daje ci cel poza natychmiastową przyjemnością i powierzchowną walidacją. Kiedy wzniesiesz się na ten poziom, kiedy poczujesz dumę z tego, kim jesteś, roztoczy się wokół ciebie aura. To nie jest pusta arogancja, ale cicha, magnetyczna siła. Ona otacza cię jak niewidzialny płaszcz i gdziekolwiek pójdziesz, towarzyszy ci. Kobiety czują tę siłę, czują twoją obecność, zanim cię zobaczą. To coś, co rezonuje z ich najbardziej pierwotnymi instynktami, coś, co sprawia, że podnoszą głowę i zwracają uwagę. Ale jeśli żyjesz w kłamstwie, jeśli twoje istnienie jest farsą, teatrem dla innych, nikt cię nie uszanuje, nikt. Ponieważ wewnętrzna pustka, brak autentyczności to zapach, który one wyczuwają z kilometrów. Bądź wpływowy, nie w sensie robienia hałasu, ale pozostawiania niezatartego śladu. A szacunek, który do ciebie przyjdzie, będzie głębszy niż jakakolwiek przelotna pochwała. Bądź prawdziwy, albo będziesz kukiełką. Ilu mężczyzn wpada w pułapkę udawania? Kiedy zbliżają się do kobiety, której pragną, zamieniają się w karykatury. Zaczynają robić rzeczy, których nienawidzą, czołgać się, obsypywać kobietę pustymi komplementami, jakby była nietykalną boginią, a oni zwykłymi czcicielami. To żałosne, to samobiczowanie i co najważniejsze, to nieskuteczne. Zachowując się jak wycieraczka, jak bezwolny sługa, nigdy nie zdobędziesz jej szacunku. Ona poczuje w głębi swojej istoty, że twoje intencje są nieczyste, że nie jesteś z nią z prawdziwego pociągu, ale z zamaskowanej desperacji, szukania walidacji, a co gorsza, z czystego apetytu cielesnego. Słuchaj i niech te słowa wryją się w ciebie. Jeśli chcesz jej szacunku, twoja esencja musi być prawdą. Twoje działania, twoje słowa muszą być prawdziwym odzwierciedleniem tego, kim jesteś. Powiedziałeś, że ją odbierzesz z pracy. Zrób to. Nie wymyślaj wymówek, nie chowaj się za fikcyjnymi zobowiązaniami. Jeśli nie lubisz jeść pewnych rzeczy, powiedz jej to. Bez ogródek, bez strachu. Jeśli ją podziwiasz, pochwal ją naprawdę, nie wyuczonymi, bezdusznymi frazami. A jeśli nie zgadzasz się z czymś, co ona mówi, wyraź swoją opinię.
Może na początku się zezłości, może się z tobą skonfrontuje, ale jeśli będziesz z nią szczery, jeśli twoja integralność będzie niezachwiana, w końcu uszanuje twoją zdolność do bycia wiernym sobie. Bo prawda, mój przyjacielu, to potężna broń, a autentyczność w świecie fałszu to najrzadsza forma pociągu. Zwiększ swoją wartość, albo zostaniesz odrzucony. Jeśli chcesz, żeby kobiety cię podziwiały, jeśli chcesz, żeby widziały cię jako kogoś godnego pożądania, musisz zwiększyć swoją wartość. A żeby to zrobić, musisz zedrzeć zasłonę ignorancji i zrozumieć, czego one naprawdę chcą, co je porusza, co je przyciąga, a co odpycha. Nie to, co mówią książki samopomocowe, ani to, co narzuca ci politycznie poprawna społeczność, ale instynktowne prawdy, które objawiają się w ich najgłębszych instynktach. Twoja wartość, mój drogi, nie jest miarą statyczną. To coś, co się buduje, co się szlifuje, co się podnosi każdego dnia. Istnieje niezliczona ilość sposobów na to, ale wszystkie wymagają zaangażowania wobec siebie, nieustannej pogoni za doskonałością. Kobiety podziwiają i są pociągane przez mężczyzn, którzy potrafią przewodzić. Przewodzić to nie dominować, nie kontrolować, ale przejąć ster własnego życia i, co za tym idzie, wpływać na świat wokół a ciebie. Przejąć kontrolę nad tym, co się z tobą dzieje, podejmować decyzje, działać, być panem własnego losu. Ta zdolność do kontrolowania swojego życia, do sprawiania, by rzeczy się działy, do bycia architektem swojej rzeczywistości, zyska ogromny szacunek z ich strony. Pewność siebie to magnes. Kobiety pragną mężczyzn pewnych siebie, a nie chwalipiętów, którzy udają fałszywą pewność. Pewność siebie rodzi się z poznania samego siebie, swoich zdolności, swojej wewnętrznej siły. A siła, mój przyjacielu, to zdolność bycia obrońcą. Nie ochroniarzem, ale kimś, kto jest wystarczająco silny, aby jej bronić, aby chronić ją przed wrogim światem, aby być bezpiecznym portem w burzy. Jeśli ona poczuje, że jesteś do tego zdolny, przylgnie do ciebie jak zakochany szczeniak i nie opuści cię do końca twoich dni. Twoja pasja w dążeniu do celu, w budowaniu czegoś, co wykracza poza twoje własne istnienie, jest latarnią, która ją przyciąga. Twoje łagodne zachowanie, tak, łagodne, ale nie służalcze, i twój spokój w obliczu chaosu ujawniają wewnętrzną siłę, która ją rozbraja. Twoja tajemnicza osobowość, która nie ujawnia wszystkich sekretów naraz, podtrzymuje jej zainteresowanie. To są filary, które podnoszą twoją wartość. Nie łudź się. Dopóki twoje życie będzie bagnem stagnacji, dopóki nie będziesz postępował, twoja osobista wartość pozostanie w stagnacji. Będziesz tylko kolejnym w tłumie, a twoja obecność, bez względu na to, jak bardzo się starasz, będzie nieistotna. Podnieś się, mój przyjacielu, zwiększ swoją wartość, a jej cześć będzie nieuniknioną konsekwencją. Broń się albo zostaniesz podeptany. W świecie, w którym żyjemy, Jeśli nie będziesz umiał się bronić, zostaniesz pożarty. To prawo dżungli ukryte pod cienką warstwą cywilizacji. Wielu mężczyzn wlecze się przez życie z nadszarpniętą samooceną, zmiażdżoną własną biernością. Są zbyt mili, ulegli, niezdolni do podniesienia głosu, do obrony swoich opinii, swoich działań. Gdy są konfrontowani, stają się łatwym celem manipulacji, braku szacunku, pogardy. Umiejętność obrony, mój przyjacielu, to nie tylko kwestia samozachowania. To kwestia honoru, godności. To coś, co paradoksalnie dodaje twojej osobowości nieopisany urok. Dlaczego? Ponieważ kiedy się bronisz, zyskujesz pewność siebie. A pewność siebie, jak już wiesz, jest jednym z najpotężniejszych afrodyzjaków. Inni, w tym kobiety, zaczną cię szanować. Sam zaczniesz widzieć siebie i działać na wyższym poziomie. Twoja samoocena poszybuje w górę, a ty zbudujesz szacunek do siebie, który jest niezachwiany. W ten sposób tworzysz swoją tożsamość. Nie poprzez to, czego inni od ciebie oczekują, ale poprzez twoją zdolność do trzymania się mocno, do wznoszenia się przeciwko prądowi. A kobiety z ich wyostrzonym instynktem do siły i wytrwałości będą pragnąć tej wersji ciebie. Nie uległej wersji, ale wersji, która się broni, która się narzuca, która nie ugina się w obliczu przeciwności. Potrzeba jest twoją zgubą. Jeśli chcesz, żeby kobiety szanowały cię jako wartościowego mężczyznę, jako mężczyznę, który jest tego wart, musisz wykorzenić potrzebę ze swojej duszy. Kiedy jesteś potrzebujący, kiedy emanujesz desperacją, ona to czuje, to zapach, wibracja, która ją odpycha, która sprawia, że ucieka w przeciwnym kierunku. Kobiety chcą być kochane, tak, ale nie jako przedmiot do zaspokajania twoich pragnień, nie jako kula do twojej niepewności. Nie chcą czuć, że boisz się ich stracić, bo to stawia je w pozycji dominacji, a ty automatycznie tracisz ich szacunek. Aby zdobyć szacunek kobiet, musisz ustalić zasady dla siebie, limity, niewzruszoną barierę między twoją esencją a twoją potrzebą zewnętrznej walidacji. Kiedy jesteś powściągliwy, kiedy działasz z kalkulowanym spokojem, ona nie poczuje w tobie słabości. Wręcz przeciwnie, to sprawi, że poczuje, że jesteś z nią z prawdziwych powodów, że nie jesteś zdesperowanym drapieżnikiem. Musisz zachować równowagę we wszystkim, co ją dotyczy. Dać jej znać, że ją doceniasz, że cenisz czas, który ci poświęca, ale jednocześnie mieć swoje własne życie, swoje własne zainteresowania, swój własny świat. Kiedy ona widzi cię jako mężczyznę, który jest w stanie żyć na własną rękę, który ma pełne i bogate życie, poczuje pociąg do twojej osoby, zanim cię pozna, ponieważ niezależność, samowystarczalność to cechy, które krzyczą wartość do kobiecego wszechświata. Potrzeba to twoje kajdany, uwolnij się od niej, aby Będziesz wolny, by latać. Podążaj za swoim celem, a ona pójdzie za tobą. Mężczyzna bez celu to łódź dryfująca, bez kompasu, bez żagli, zdana na łaskę fal. Nieznajomość celu swojego życia, swojej racji bytu przekształca cię w mężczyznę bez wartości, bez kierunku, bez ognia. Słuchaj uważnie. Kobiety podziwiają mężczyzn pewnych siebie, opiekuńczych, czułych i autentycznych, tak, ale szanują w głębi swojej istoty mężczyznę, który ma cel w życiu. Zrozum to. Kiedy dążysz do celu w życiu, budujesz siebie, szlifujesz swoją duszę, kształtujesz swoje przeznaczenie. Nadejdzie moment, w którym przekształcisz się w człowieka autorytetu, nie autorytetu narzuconego, ale autorytetu emanującego z twojej istoty, z twojej dyscypliny, z twojej wizji. I ona uszanuje ten autorytet. Dążenie do celu w życiu zwiększa twój osobisty magnetyzm w przytłaczający sposób, a kobiety, bez względu na to, jak bardzo P R ubują się opierać, nie są w stanie. To instynkt, który je dominuje. Piękno bycia mężczyzną z celem polega na tym, że nie musisz gonić za kobietami. Nie potrzebujesz sztuczek, trików, gier. Po prostu podążaj za swoim celem z zaciekłością wilka, z oddaniem mnicha, a ona będzie cię gonić, będzie cię szukać, będzie cię pragnąć, bo zobaczy w tobie siłę, kierunek, substancję, której brakuje tak wielu innym. Zobaczy mężczyznę, który nie definiuje się przez nią, ale przez samego siebie, a to, mój przyjacielu, jest najpotężniejszym afrodyzjakiem, jaki istnieje. Budzisz się teraz? Czujesz dyskomfort, ukłucie rozpoznania? To jest prawda naga i surowa. Nie obiecuję ci szczęścia ani romantycznego raju. Obiecuję ci prawdę, a wraz z nią możliwość bycia mężczyzną, prawdziwym mężczyzną.